Wszystkie oszołomy ekologiczne mówią nam, że jest ocieplenie klimatu. Tylko zasadniczy problem jest taki, że klimat ocieplał się i ochładzał od setek milionów lat. I zanim człowiek powstał na Ziemi, klimat również się ocieplał i się schładzał. I jak nas zabraknie, też klimat będzie się ochładzał i ocieplał. Tylko po prostu ktoś zobaczył, że można na tym zarobić i można bandzie idiotów wmówić, że mamy obecnie na Ziemi ocieplenie klimatu. Co zyskają dzięki temu? Dużo. Powiedzieć wam, co zyskają? Darmową kasę. Każdy, kto jest po prostu nieświadomy, podłapie tą manipulację, że słuchajcie, mamy ocieplenie klimatu, musimy być proekologiczni, musicie wymieniać piece węglowe na drewno, na ekogroszek, na gaz, na pompy ciepła, bo tylko pompy ciepła ograniczą CO2. To weźcie pod uwagę, że jeden wulkan, który wybuchnie na Ziemi, wytwarza więcej CO2 niż Polska przez 5 lat. I się zapytam, czy te oszołomy ekologiczne mają rację, czy ja mam rację w tym, co mówię? Bo wszystko zależy od tego, jak na to spojrzeć. Tylko co jeśli takimi działaniami, okej, wszyscy wymienimy te piece na pompy ciepła i fotowoltaiki. A co wtedy, jak Ziemia znowu wejdzie w okres oziębienia i zrobi się mała epoka lodowcowa i ci wszyscy ekoświry powiedzą: o zobaczcie, ograniczyliśmy emisję CO2, schłodziliśmy planetę. Fajnie, tylko co jak ludzie zaczną zamarzać w swoich domach, bo pompy ciepła? Jak się wczytacie w ich instrukcje, to mają napisane i wyszczególnione, że ich wydajność jest do minus 20 stopni, poniżej już spada o połowę. Więc żeby nie było, że przez głupotę ekoaktywistów i innych oszołomów bardzo dużo ludzi odejdzie z tego świata, bo uwierzyło w tą manipulację. Jest takie mądre słowo: w pożądalu, jeżeli będzie z tego kupa szmalu. Pozdrawiam.